Siema ludzie, z tej strony ogólnie Rivlo. Mamy tutaj nasz rowerek z peca. Ogólnie no to jeszcze po drodze się uszkodziła oś, dlatego odcinek jest trochę później, ponieważ na naszej popularnej osi szybko zamykacza zerwał się gwint. Też zapraszam na odcinek, dlaczego nie dawać szybko zamykacza do starej ramy speca. Ktoś wsadził piastę na szybko zamykacz i ta oś się szybko zużywa i niszczy. Ale udało mi się speca po raz kolejny naprawić i dzisiaj spróbujemy sobie zrobić małe latanie z grubym. Popej aktualnie siedzi z kolegami, więc przyjedzie później. Monszi ogarnia prywatne sprawy, więc go dzisiaj nie będzie, więc postanowiłem zrobić sobie takie latanie trochę samemu. Towarzyszą mi tutaj znajomi z młodej ekipy z osiedla, ale oni we vlogu nie wystąpią. No i spróbujemy po dłuższej przerwie od latania, jak to wyjdzie. Założę sobie kask ochraniacza, żeby nie było jak ostatnio. Na początek na rozgrzewkę nasze małe schodki osiedlowe, tak jak rok temu. Tutaj znajdujemy się na naszych legendarnych schodkach. Tutaj mamy speca, na razie jeszcze jeździ. Mam nadzieję, że wytrzyma.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like
Ogólnie widzowie, schodki trochę nie wyszły, a trochę powrotu do formy. No wiecie, długo nie latałem, więc progresu nie ma, ale chciałbym zrobić coś w podobnym klimacie co rok temu.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.